Jesteśmy w Sopocie, w najpiękniejszym miejscu przy molo. Dzisiaj wystawa aut o tytule Nie tylko Europa Zachodnia. Wystawa dotyczy samochodów od N R D po Czechosłowację, Jugosławię, Polskę, Związek Radziecki, aż do Rumunii.
Dzień dobry, nazywam się Maciej, przyjechałem na dzisiejszy zlocik dwoma Wartburgami. Wartburg trzysta jedenaście, rocznik sześćdziesiąty pierwszy, początek produkcji, zacząłem to produkować ten samochód od pięćdziesiątego piątego roku oraz Wartburg jeden trzy, czyli już końcówka osiemdziesiąty dziewiąty, produkowany do dziewię-, dziesiątego kwietnia dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
Samochody wypicowane elegancko, miło popatrzeć.
Z Syreną sto cztery. Samochód jest z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego. Odrestaurowany od podstaw do stanu oryginalnego.